Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
Hello, tutaj Purpose. I witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy Diablo dwa. Boże, jak ja kocham tą grę. Naprawdę nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja się cieszę, że nagrywam te odcinki. To znaczy, cieszę się, że gram po prostu. A przy okazji nagrywam odcinki, no bo to też o to chodzi. Dobra, bo się zagmatwałem. <laughs> Idziemy w przygodę, idziemy oglądać, co tu ciekawego jest do zrobienia. Myślę, że to możemy sprzedać w momencie, w którym mamy no w momencie, w którym mamy już bardzo fajne mieczyki. Możemy sprzedać niepotrzebny sprzęcior. To znaczy, no w zasadzie można by zostawić to, bo w drugim akcie nasz najemnik będzie z tego korzystał, no ale myślę, że zdobędziemy do tego czasu coś znacznie lepszego.
Miłego dnia.
Także na tą chwilę sprzedajemy niepotrzebny syf. Bajzel. No i idziemy. Naszym zadaniem na tą chwilę jest poszukać Malusa Horadrimów w koszarach klasztoru. No i uważać na strzegącego ich kowala. Jeżeli pamiętacie, dała nam tego questa Charsi, czyli pani Kowal w obozowisku Łotrzyc.
Czym mogę ci pomóc?
Najdalszy waypoint mamy na Czarnych Moczarach, także stąd trzeba się dostać do klasztoru. O, proszę bardzo. O, co masz ty? Myśliwski łuk płomienia. Hmm. No, chociaż z drugiej strony. No ale wiecie co? Gdybyśmy mieli troszeczkę lepsze te klejnoty, nie jak, nie tak jak w pierwszym akcie wypadają, no to no można by coś tam wsadzić, ale myślę, że w takim wypadku można śmiało wyrzucić ten łuk, bo do niczego nam się nie przyda.
Kapliczka portali. <laughs> No nie, niepotrzebny nam portal. Gdybyśmy kliknęli w tą kapliczkę, to po prostu otworzyłby się portal i wyświetlił napis możesz wrócić do domu, czy coś takiego. No nieczęsto się zdarza ta kapliczka, ale nie jest specjalnie przydatna. No chyba że akurat zabraknie nam zwojów portali i akurat pojawi się ta kapliczka, no to wtedy faktycznie może być przydatna, ale powiem wam, że przez dosyć długą karierę z Diablo dwa nigdy nie miałem takiego zbiegu okoliczności. No, kapliczka napełnienia. No dobrze by było, bo... Znaczy, gdybym potrzebował, bo kapliczka napełnienia uzupełnia dosłownie wszystkie paski, czyli życia, wytrzymałości i many. Kolejny wielki talizman. dwanaście procent szybsze odzyskiwanie równowagi. Wyobraźcie sobie, że to jest dosyć dobry talizman, nawet jak na normal i na pierwszy akt. Z tym, że zazwyczaj te najlepsze właśnie skillery tak zwane, czyli z tą jedną umiejętnością, o której mówiłem w, jednej, w jednym z poprzednich odcinków, no właśnie są, to jest plus jeden do umiejętności i dwanaście procent szybsze odzyskiwanie równowagi. No gdzie jest ta wyżyna Tamoe, bo właśnie jej szukamy. Ona jest tuż przed e, wejściem na do, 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 do klasztoru jest właśnie wyżyna Tamoe. I bezpośrednie przejście na wyżynę Tamoe jest z Czarnych Moczar. I właśnie znaleźliśmy. Wkraczasz na wyżynę Tamoe. Tutaj droga jest prosta. O, klejnot. Pierwszy klejnot. Klejnoty same w sobie zazwyczaj nie są zbyt atrakcyjne, ale zdarzają się perełki. No i perełki to już są naprawdę perełki, bo zdarzają się klejnoty, które dają na przykład czterdzieści procent zwiększone obrażenia i piętnaście procent szybszy atak. Dobra, muszę pościągać wszystko, co mi dodaje do umiejętności, tylko żebym ja wiedział, co to jest. To sześć do zręczności i coś jeszcze mi daje jeden do zręczności. Aha, to. Czyli w rzeczywistości zręczności mam trzydzieści, a siły czterdzieści pięć, żywotności czterdzieści pięć, trzydzieści, czterdzieści pięć. Dobra, to idziemy teraz w siłę. Chociaż to jest całkiem nie najgorszy klejnot, muszę wam powiedzieć, jak na, jak na te warunki.
Tak jak mówiłem, tutaj nie jest trudno e, znaleźć klasztor, ponieważ jest on ogromny i jest na końcu drogi. Z tym, że no, od klasztoru do, do questa jest jeszcze kawałek drogi. O, zapomniałem dać umiejętność. No oczywiście w mistrzostwo, bo chcemy to wymaksować. Jak już wymaksujemy, to będziemy naprawdę ostro sieczyć mieczami. Tak Swoją drogą, uhuhu, mam ekstra laga. Ale czemuż to? Z moim nowym internetem nie powinno być mowy o takich lagach. No i jest klasztor. O, długi łuk. I to z dwoma miejscami na klejnoty. Proszę, proszę. No to tym już na pewno się zainteresujesz. trzy do dziesięć, dwa do sześć, już jest spora różnica. No możemy zarzucić... Możemy zarzucić ten klejnot na przykład. I możemy zarzucić to. No i patrzcie, siedem do dwudziestu,
Dzięki.
dwadzieścia osiem do czterdziestu dziewięciu. Spora różnica, co?
Ten klasztor aż cuchnie od zła i nikczemności.
No, jeszcze przybyło jej sił. No to teraz będzie dopiero rzeźnia uskuteczniać. Dobrze. Musi mi pomagać w trudnych sytuacjach. Tak, znany błąd z Diablo dwa, którego przez całe lata nie poprawili. Czyli drzwi, które się otwierają, ale się nie otwierają. Można sobie przechodzić przez nie na wylot. Mamy kolejny waypoint. No i słuchajcie, zbliżamy się tak naprawdę wielkimi krokami do zabicia, no nieważne kogo, bo zdradziłbym fabułę, ale do zakończenia pierwszego aktu.
Teraz jeszcze tylko trzeba znaleźć przejście, bo to, to, to już będzie troszeczkę dłużej trwało. Niestety to jest chyba najdłuższy, najdłuższy quest w grze. No, w pierwszym akcie, przepraszam, no bo na pewno nie w grze. Będą dłuższe. O, święta kula, święta kula, święta kula. Święte kule są drogie. Uhuhu. I to bardzo fajna święta kula. Szkoda, że nie jestem czarodziejką. O, amulet. Widzę, że tutaj ciekawe rzeczy się robią. No ale my musimy iść dalej. Ty mi nie giń. Przytrzymując Shift i klikając jeden, dwa, trzy lub cztery, jesteśmy w stanie bardzo szybko dać naszej, naszemu najemnikowi potionkę życia, tudzież życia, no bo many to jej niepotrzebne. Nie korzysta z many. Znaczy, no może i tam korzysta, ale jakoś chyba nie z naszej. Koszary. Dosyć szybko udało się znaleźć koszary, jeszcze tylko teraz trzeba przełazić całe koszary w poszukiwaniu Malusa i rzeźnika? Kowala. Kowal rzeźnik. Nie no, każdy się może pomylić przecież. To prawie to samo. Berło dobrej jakości. To będzie drogie. Oj, ale fajnie, dużo drogiego sprzętu się trafiło. Miód nikczemności. Nie no. Miód na moje uszy. Jak czytam te nazwy. Zejście tutaj będzie do... O nie, trafiłem. Hm. A czemu on się nie wyświetla? O, jest. No i jakoś w ogóle nie był specjalnie ciężkim przeciwnikiem. Jestem po prostu przekozaczony już. Z moimi nowymi mieczykami to nie jest trudne.
To już, koniec questa praktycznie.
Lepiej zaniosę to do Charsi.
Udało się bardzo, bardzo, bardzo szybko go zrobić. Rzadko się to zdarza. No ale jednak. Jeszcze mimo wszystko przejdziemy, bo tutaj zaraz stąd jest przejście do więzienia poziomu pierwszego, gdzie jest ee, kolejny waypoint. No i dobrze byłoby go zaznaczyć, żeby już nie biegać drugi raz. A ja nie mam buteleczek ze zdrowiem. I zaraz to się dla mnie źle skończy. O, shit. Fu. Ale ja tam wracam. Tylko kupię sobie troszkę buteleczek. No ogólnie sobie tro-, troszkę rzeczy kupię. No tak. Skąd my to znamy? <laughs> Nie no, szczyt wszystkiego. Ale tak jak mówiłem, trochę droższych rzeczy powpadało. To oddamy za chwilę. Najpierw bardzo mi się podobała ta grupka. Nie da się w mieście rzucać. Zapomniałem o tym. Uuu, ile tutaj expa. Uhuhu. Level leci jak szalony. Wreszcie jakaś porządna jatka w stylu Diablo. Musielibyście zobaczyć, co się działo na Uber Tristro. No ale to też jeszcze daleka droga. No, dużo czasu nam to nie zajęło. Ale sporo expa wpadło. Który już w ogóle poziom dwunasty. Uuu, to już nowa linijka się odpaliła. Właśnie. Tylko co ja chcę z tej nowej linijki? Podwójny rzut. No na razie nie jest to nam potrzebne specjalne, specjalnie, a zwiększona wytrzymałość zdecydowanie się przyda. Jeden punkt trzeba na to stracić. Jest zejście do więzienia poziomu pierwszego. Teraz trzeba tylko znaleźć waypoint
Już nikt nigdy nie będzie więcej trzymany w klatce.
i będziemy mieli na dalszą drogę już punkt orientacyjny. Tylko jeszcze trzeba go znaleźć. A to może nie być takie proste. Wbrew pozorom. Ropień diabła. Szczególnie, że jak wspominałem, te mapy są losowe.
No, taś, taś. Oj, dzisiaj mam dużo szczęścia. Naprawdę dużo szczęścia dzisiaj mam. Dobrze, idę oddać i zobaczcie, bo bardzo ciekawa rzecz jest w nagrodę za oddanie tego malusa.
Dobrze cię widzieć. Wielkie dzięki za zwrócenie mi Mallusa. Teraz obdarzę jeden z twoich przedmiotów magiczną mocą.
I teraz mogę nasycić, jak widzicie, przedmiot. Nasycenie przedmiotu stworzy, ale tylko i wyłącznie z białego przedmiotu, czyli nie żółtego, nie niebieskiego, a białego, jakiego nie mam przy sobie, stworzy przedmiot żółty z losowymi statystykami. Jest to fajna sprawa, no ale tak jak ja, tak i wszyscy grający w Diablo zostawiają sobie
Dobry wieczór.
tą możliwość na dalsze etapy gry, bo jest to mimo wszystko fajna sprawa. A na tą chwilę dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, ale pamiętajcie, że chodzi tylko o dobrą zabawę. I trzymajcie się. Cześć.